Siemano widzowie, z tej strony Hubatol Games, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I jak możecie zauważyć, jesteśmy na Bedwarsach i będziemy grać sobie dzisiaj w Bedwarsy, no, w Minecrafcie. Więc no, ma, będziemy grali w sumie w solo, duelsy, w trio i czwórki to ja nie wiem, czy będziemy grać, ale chyba możliwe, że tak. No i tak, nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Macie na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Kto zdążył, ten niech napisze w komentarzu i no, lecimy dalej. Lecimy dalej z tym odcineczkiem. Mogą być trochę lagi, bo jak nie nagrywam, to w ogóle nie mam lagów. Ale no, no tak czasami jest. Zaczynamy od duelsów. E, sobie trochę pograć. Więc no, lecimy. I muszę trochę podgłośnić dźwięki, żeby tutaj nie było tak słabo. Znaczy, bo żebyście wy, mus-, wy musicie mieć idealnie tutaj do oglądania, słuchania i w ogóle, żeby nie było nudno. Więc, więc nie będę tak podgłasz-, podgłaszał. No i po prostu lecimy. Make, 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 make. Mam jakiegoś zioma tutaj, tylko ja nie wiem, czy on dobrze ogarnia, czy nie. Więc no, będzie trochę problem. Ale lecimy. Myk, myk. Czekaj, czekajcie widzowie. No.
No! God, please, no! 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 No!
Dobra, zbieramy sobie. Dobra, na T N T-ka. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, git. Dobra, lecimy, lecimy. Może być trochę słabo, bo ten... Bo tutaj, no, nie jest to wszystko takie płynne na odcinkach. Dobra, jeszcze jedno T N T i lecimy. Myk, myk, kurwa. Lecimy, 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 lecimy. Kurwa. Coś za ziomo.
Ej, ej, ej. Dobra, spadajcie, spadajcie. Ale ziomy, ale ziomy, ale ziomy.
Shut the fuck up, you cunt!
Dobra, jesteśmy w następnej giereczce, widzowie. I ten... Y... No i nadal jesteśmy w duelsach. Ale no. Dobra. Lecimy. O Boże. Nie. Dlaczego, dziewczyna? Dlaczego? Przegramy to. Nie, ja dzisiaj na jakichś nieogarów trafiam, nie? Trag Edition. Trag Edition. Bedrock Edition. Trag Edition. Dobra, lecimy. W ogóle możecie też napisać w komentarzu, czy chcecie filmy z Bedrocka. Bo mogę na was, dla was nagrać filmy z Bedrocka. Yy, filmy z Bedrocka mogę nagrać. Żeby, żeby nie była tylko sama Java, tylko Bedroczek też żeby tutaj się pojawiał czasami. Więc no, dobra. Jest dziura, w... dziura, dobra, robimy to. O kurde, nie. Przez to, że, że mam lagi podczas nagrywania, e, to niestety dzisiaj za dobrze to nie pogram. Wczoraj tak z Milanem nawalałem. A ja lecę T N T-kiem, mordo. Jolo. Bro, bro, ale żem go zrzucił teraz. Bo szkoda, że straciłem moje wszystkie przedmioty, ale no. Dobra. A ta baba musiała mi jak zwykle coś zabrać, no. Ty jesteś taka denerwująca, bo przy tylu. Pewnie nawet nie ogarniasz grać. Nie ogarniasz tej gry. Gdybym nie miał lagów, bym tak nawalał. No, bez kitu. Zawsze jak nie nagrywam, to tak nawalam w te bedy. No kurde. Dobra, lecimy. Lecimy. Bogini rodu nieziemskiego. Co?
Say what?
Że co?
Spadaj, spadaj, spadaj. On pewnie nawet wełny nie wziął. Bambikiem. Nie ma fałdolców. Dobra. Myk, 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 myk. Ona się tak pewnie maksuje tutaj. I se stoi. Dobra, masz już mieczyk, bo ty pewnie nie ogarniasz. Już jej dałem mieczyk. Ona pewnie nie ogarnia, jak, jak mieczyk kupić. No, znaczy nie, żebym miał coś do dziewczyn, ale no. Raczej chłopaki lepiej grają w Bedwarsa, nie, nie baby. Dobra, bab, spadaj, no. Baba nie ogarnia, no. Wysadziłem jej łóżko. O. No przynajmniej ogarnęła, żeby zniszczyć to łóżko. To jednak potężna baba. Kurde, jeszcze tu wróciła bez zakłóceń. Nice. Takiej baby to ja się nie spodziewałem. Dobra, lecimy. Kurde, no. Źle ustawiłem myszkę. Takiego speed bridge'a walnął. Spadaj, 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 spadaj. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie, a ty nie ogarniasz w ogóle gry. <sighs> Właśnie. Lecimy, lecimy. No dawaj mi to, tego golda, no dawaj, dawaj, dawaj. Muszę ich rozwalić. Oni teraz pewnie będą robić misję ewakuację. Trzymaj tego żelazo. Oni pewnie robią teraz misję ewakuację na stówę. No pa, jak uciekają. Bambiki się boją. Bam, bambolce się boją. Dlaczego oni T N T jumpa nie robię? <laughs> Spadł sam. Jaki bambik. Jaki bambik. Co tu te fireballe tak strzelają? What? Co tu się odwala? Dobra, zbieramy tego goldzika. Kupujemy jeszcze T N T-ka. T N T-ka i fireballka. To zawsze, zawsze się przyda. Dobra, skoro tutaj nikt nie leci, a niebiescy są? Nie ma. My jeszcze mamy do czynienia ze złotymi. I jeden czerwony został, ale to już na luzaku sobie poradzimy. Więc nie będzie problemu. Lecimy na środek. Amela dobrze nawala w tą grę, ty. Jakiś chłopak ją nauczył zapewne. Bo takiej dziewczyny to ja jeszcze nie widziałem, żeby tak ogarniała. Dobra, lecimy. Oni do niebieskich polecieli.
No, noż kurde. Ale, ale mu strefę waliłem, no kurde no. Tak dobrze już było. Dobra, kupuję raz, dwa, trzy. Mek, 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 mek. No nie, no wiedziałem. No i kupa, widzowie. No i kupa, lecimy teraz w giereczkę chyba trio. Więc widzimy się na trio, widzowie. Dobra, lecimy z giereczką trio. No i widzowie. Czekamy na giereczkę, lecimy do tyłu, żeby sobie zbierać. O, no, giereczka trio. Tylko szkoda, że... Aha, Jezu, myślałam, że to pisze Oliwia. Dobra. No dawać mi tego miejsca. Chyba trafiłem jakichś chłopaków nieogarów. Ale się zrymowało. Nie wiem, bo oni tylko zasłaniają. W ogóle będzie nowa osoba chyba na moich filmach, jak się zgodzi, żebym, żebyśmy nagrywali razem. No dawaj, rób, rób speed bridge'a, mordo. Rób speed bridge'a, dawaj tą wełnę. Tak wolno lecisz, dawaj. Jezu, co za koleś walnięty. No bez kitu, walnięty koleś. Lecimy na te paksy. Paksy, diaksy, naksy, laksy, kaksy. Dobra, lecimy. Cacy. Tam ktoś już na środku się buduje. O, tam widzę kogoś. Czerwony. No i no, lecimy. Dobra, budu, budu, budu. Budu, rubu. Dobra, bierzemy te paksy, laksy, naksy i lecimy w raksy. W rapy. Kurde. Dobra. Jezus Maria. Coś niedobrego zjadłem. Bez kitu, jakie to jest niedobre. Dobra, widzowie. Widzowie, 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 widzowie. Dobra, lecimy. Myk, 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 myk. O kurde, z czerwonymi ma walkę zioma. Zioma ma walkę z czerwonymi. To ja mu szarpa zawalę. Szarpa mu walnąłem. Pomogę mu z szarpem.
Dobra. Już tam miałem biec, bo ziomo tam spadł. Myk, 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 myk. Fireballika nie kupuję, bo... Kurde, czemu ja mieczora nie kupuję? Jestem jakimś dziwny. Dobra, trzymajcie to. Ja idę na środek, mordy. Chłopco się próbuje budować, ja nie mogę. Co za ziomo. Ty, ale ja jestem wymierzyciel. Wymierzyciel. Bez kitu. Bez kitu, bez ritu. Bez ziomiku. Ale go wywaliłem. A czemu on w ogóle niszczył pode mną bloki? Zdałniony koleś. Ja chcę tylko na tą bazę, na kolejnych kidów jakichś trafiłem, które chcą tylko zniszczyć mnie. Dobra, dawaj. Chodź, robimy razem T N T-ka, mordo. Jak ogarniasz T N T, to ja z tobą zrobię. O tyż... Jaki debil. Jaki debil. Jak można być takim debilem, żeby tam polecieć T N T-kiem? Nie mieć ani wiadra z wodą, ani jakiejś laderków, żeby zrobić. Chłopca nie ogarnia w ogóle. Ja nie mogę. Tragedition. Robimy generator, żeby szybciej naleciała tutaj wszystko. Dobra, lecimy. Na środek? No, na środek polecimy. Niech oni se razem, radzą sami. Co za zdałniony koleś. Dobra, niech dostanie teraz kopa w, kopa w głowę. Nie chcę tutaj używać, tak, używać takich słówek. O nie, ani, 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 ani. Robię z nim, robię z nim strefę, robię z nim strefę. Ziomo. No. Ja lecę z nim. Co z tego, że mi... Ja mu będę zasłaniać. Skoro on chciał mnie zrzucić do tego kolesia. No spadaj! I z celownika. A jaki debil. Jaki debil. Za dzbanek. Boże, większego dzbana nie było widać. Jezus. Dobra, ale dobrze, że mnie stać jeszcze. Dobra, kupuję Fireballa. Więcej wełenki. Wełnę kupuję pod dostatkiem, żebym miał tutaj Mega dużo. I kto jeszcze został? Zieloni. No to na luzie ich pokonamy, mordo. Tylko trzeba jakiś kilofik kupić. Dobra. Trzeba jakiś kilofik kupić. I lecimy. Wjazd na Hawira lecimy z nimi. Wjazd na rejony, wjazd na rejony. Tylko gdzie są zieloni? Tam są zieloni. A nie, tam są czerwoni, czyli my. A to tam są zieloni? No bez kitu, tam są zieloni. To lecimy w, tam, w takim razie w tamtą stronę. Nie chcę, nie chcę wykorzystywać tych rzeczy, które, które kupiłem, ponieważ y, one mi się przydadzą do zrobienia z nich y, bambików, żeby bambiki z nich powstały. Fajerka się nie, nie ogarnie zrobić, ja ich tylko muszę wywalić. A tak to się wkopać muszę. No więc tak, ja tu ogarniam, więc no nie ma problemu. Robię, robię, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale myślę, że tak. Że robię do nich T N T jumpa. Yeah. Ale kupa, co ja odwaliłem. Jak ja mogłem tam doskoczyć przecież? T N T. Ja nie pomyślałem. I am not Kanimajesz. Say what? Dobra, lecimy. Chłop w ogóle tutaj nie ogarnia, a ja, a ja tak ogarniam, że no nie opłaca się w ogóle. Jak chłop mnie teraz rzuci z mojej drużyny, to on jest takim kidem. Chcę tylko sam grać. Ja by chciał, ja by chciał sam grać albo duelsy, to by wszedł duelsy albo solo, a nie przeszkadzał swojemu koledze w drużynie. A ty, a, a my jesteśmy... A, bo my jesteśmy żółci. Jolo, ale się teraz zdziwiłem. Jolo, ale się teraz zdziwiłem. Bez kitu, Civic. LOL. Czerwonych trzeba porobić w takim razie. Ja pomyślałem, że my jesteśmy czerwoni, lol. Nie wiem czemu. Ale czasami może tak być, że się myli kolegów. Dobra. A ty, oni w ogóle nie są moimi kolegami, oni są jacyś zdałnieni. Nie ogarniają świata, mordo. Mordo, ty nie ogarniasz świata. A jakbyś ogarniał...
Dobra, porobiłem go. Więc w takim razie idziemy teraz do ich bazy. Dobra, lecimy. Lecimy w takim razie do ich bazy, żeby im wykopać tutaj wszystko. No co za debil! No co za debil, no. Widzieliście widzowie, jaki debil? Nie mogę. Co za dzban walony. Musiał mnie klepnąć, dzbanek. Boże. Co za koleś walony. No ta, jeszcze, jeszcze nie mam... Boże. Co to za generator? Jezus, jestem taki teraz... Taki teraz jestem zdenerwowany. Chłop, widzieliście, co mi zrobił. Widzieliście, co mi zrobił. Musiał. Wcale, że nie. Wcale, że nie musiał. Nie musiał mnie walić. Ale akurat on chciał. I to zrobił. Boże. Tragedyszyn, co za tragedia. Jak można takiego tragedyszyn mieć w bazie? Ale sky. Lecimy. Aj, aj. No Boże, ta wszyscy, le- wszyscy się zlecieli. Nie no, zarąbiście. Zarąbiście, wszyscy... Wszyscy się zlecieli nagle, jak ja tam poszłem. Nie no, zarąbiście. Eee. A wy to może byście pomogli, kolesie. Ja tam ich robię, a wy se stoicie w bazie. Jak gdyby nigdy nic. Debile. Nie ogarniają życia w ogóle świata. Boże. Jak można mieć takiego, takich tragicznych typów w swojej, w swo, takich tragicznych typów, jak można mieć w swo- swojej drużynie. Jezus Maria. Jak można być taki tragiczny, jak można być takim tragicznym debilem? Jestem taki... O ty szmato. O ty szmato walona. No chodź tu, bambiczku. No, co ty, bambiczku? A, ale bambik. Nie ma fałdolców, bo ma dwóch ojców.
Let me sky. No co ty zrobiłeś? Boże, jaki debil. Co za debil. Jaki debil. Boże, co za debil. Jezus, takiego tragicznego gościa nie można było więcej znaleźć. Boże, on odbił tą kulę normalnie, co za dzban walony. Musiał ją odbić. Kretyn. On w ogóle nie ogarnia świata. Rzeczywistość, rzeczywistość. Jego, jego chciwość, czyli rozumiałość świata, kontra rzeczywistość, czyli nierozumiałość świata. Ale to sky. Mm-hmm. Let me sky. Let, let me sky. Let me, let me sky. Let me, let me sky. Oh, let me sky. No chodź tu, bambiczku, który nie ogarnia świata. Chodź tu, bambiczku. Jol, jolo! No nie! No dlaczego? Nie, ale kupa. A teraz im dowalę kotwicę na łeb. Ale ich teraz zawalę kotwicą na łeb. Ale staną teraz mor mordiale. Jezu! Jestem taki teraz zdenerwowany. Widzowie. Widzowie, robimy to. Musimy ich pokonać. Jak ich pokonamy, to to będzie koniec odcinka, widzowie. Ostatni czerwony został. Trzeba teraz go wymanewrować. Gdzie on jest? Lecę na środek, bo tam się najbardziej, najłatwiej się zorientować. Czemu klacza nie potrafię zrobić? Znaczy potrafię, ale no... Coś ciężko idzie. Gdzie ten czerwony walony? Tutaj. O ty ziomek. Ziomek, co mi tutaj ucieka, bo jest takim bambiczkiem jak twoja stara Eka. Chłop, co wypił niewidkę. Ten, co wypił niewidkę, co za dzban. No. Co tam ziomuś, wczorajsza domówka. Nie no, zarąbi się ziomek, tylko moligówka. Dobra. Co ty tam odwalałeś, to stary nie uwierzysz.
Nie! Proszę! Dexy to jest jakiś walony. Giń, giń, mordeczko. Mordeczko, giń, błagam. Błagam. Musimy to wygrać. Ostatnia giereczka, błagam. Nie! Mordo! Mordo! Dawaj za tobą, za tobą! Koleś, koleś! Ej, kolego! Odwróć się, za tobą! Odwróć się, nawalaj go! Nawalaj go mi! Nawalaj go, kapitan! Nawalaj go! Ja zaraz idę na Discorda. Albo nie, bo to już i tak jest końcówka filmiku. Gdzie on jest? Oliwier. A Oliwier sam został. Potem, bo on go zabił. Co za dzbanek go zabił. A ten, co, ten, co same refy ma i jakąś... Dobra. To są imprezy. Co ty tam odwalałeś, to stary nie uwierzysz. Uważaj, uważaj, Oliwier, bo on jest w swojej bazie. A nie, bo on ogarnia tutaj rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pie, pięć żelaza jest w, w, w jednym. Dobra, no. Patrzcie. Pięć żelaza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę bardzo. Oliwier. Oli, Oliwier. On jest w swojej bazie. On jest w swojej bazie, na pewno? Na niewidce. Na środku. Na środku! Oliwier, schowaj ten miecz! Schowaj ten miecz, on cię dojedzie, no. No nie widzę, on cię dojedzie. Mordo, czaisz? No gdzie jest ten drugi? Dexy jakiś walony. Podruba Dexiego, Boże, co za debil. Dawaj, Oliwier! Za tobą! Za tobą! Dawaj go! Dawaj go! Nie!
Jezu. No i przegrana, widzowie. A więc tak. No, jesteśmy już tutaj. No i widzowie, przegraliśmy. Przegraliśmy, widzowie. Widzowie, przegraliśmy. No niestety, nie udało nam się. Było już tak blisko, ale niestety przegraliśmy. No więc tak, to by było na tyle w tym odcineczku. Możecie wpadać na kolejne filmy. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów i załapkujcie, jeśli wam się spodobał filmik. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, niech na, napiszcie, napiszcie w komentarzu hashtag BedWars, hashtag BedWars. Napiszcie w komentarzu, jak dotrwaliście do tego momentu, a my się dzisiaj z wami żegnamy. No i widzowie, siema, siema. No siema widzowie. Yy, będzie tam. Będzie yy, filmy. Będą filmy już za niedługo możliwe, albo nie wiem, albo za miesiąc, nie wiem. Nie wiem, bo ja tak dziwnie to nagrywam, więc no widzowie. Musicie, no. No i tak widzowie. Siema.